Cześć, pewnie zastanawiasz się, kim jestem i co tutaj robię. Nazywam się Jacek Wilk, jestem prawnikiem i ekonomistą. Jakiś czas temu mogłeś mnie zauważyć na mównicy sejmowej, ale spokojnie, to nie jest kolejny spot wyborczy. Nie będę cię też namawiał, na kogo masz głosować. Wiem, że twój czas jest cenny, dlatego od razu przejdę do rzeczy. Byłem w Sejmie kilka lat i wyciągnąłem z tego czasu bardzo smutne wnioski. Potrzebujemy prawdziwych liderów. Potrzebujemy prawdziwej zmiany, a nie dobrej zmiany. Potrzebujemy rewolucji mentalnościowej. Dlaczego o tym Ci mówię? Bo to Ty dokonasz tej rewolucji. Ale spokojnie, nie będziemy odpalać rac, nie będziemy robić burt na ulicach. To Ty przeprowadzisz tę rewolucję w pokojowy sposób. Nie będziesz musiał nawet wychodzić ze swojego domu. Studiowałem na 5 kierunkach, jednak żaden nie przygotował mnie do wkroczenia na rynek pracy. Wszystkiego musiałem uczyć się sam. Wszystkiego uczę się cały czas sam. Dzień po dniu. I dopiero teraz widzę, jak wiele czasu mógłbym zaoszczędzić, gdyby uczelnie uczyły tego, czego powinny. Quadro Academy to nie jest miejsce dla każdego, ale Ty nie jesteś każdym. Mam nadzieję, że będziemy mogli się poznać. Do zobaczenia na pierwszych zajęciach.